Juhuhu, błyszczy się. Zobaczcie, jak się mieni. Pięknie mojej córce od razu się spodobały. Ma 2 latka i od razu je chciała. Kosztują 10 zł. Zdrapki różowe diamenty. Przepraszam, różowe diamentowe. Różowe diamentowe 7. Siódemka, no siódemka szczęśliwa. Gdzieś tam się cały czas przewija. Raz, że w zdrapkach, dwa w tej mentalności naszej, że siódemka to będzie szczęśliwa, stąd pewnie totalizator sportowy wykorzystuje tą siódemkę, aby nam się wydawało, że na pewno to raz będzie szczęśliwa. Słuchajcie, sprawdźmy, o co tutaj chodzi, bo pierwszy raz to mam. Czyli co? Trzeba zdrapać całe pole gry. Znajdź symbol 7, czarne 7, to dostaniemy przypisaną nagrodę. Ale jeżeli znajdziemy, słuchajcie, takie czerwone 7, to dostaniemy tą kwotę razy 2. Czyli co? Sprawdźmy, czy dobrze zainwestowaliśmy 30 zł, co nam przyniosą te zdrapki. Będziemy drapać te pola i zobaczymy, co nam się uda uzyskać. Dobra, kochani, lecimy z pierwszą zdrapeczką. Zobaczmy, co możemy wygrać, co? 10 zł, 500 zł, 30, pół miliona. Sprawdźmy, czy wygraliśmy 10. Nie, tutaj jest dwójeczka, musi być siódemka, prawda? Czyli nie wygraliśmy. 500 zł też nie, bo jest szóstka. 30 zł nie, 50 tysięcy nie. Lecimy dalej, co tam będą za liczby się kryły. Niestety, niestety nie mamy. Problem ze statywem. Dobra. Ósemka. Tutaj jest dziewiątka. Znowu ósemka. Piątka. Trójka, szóstka, szóstka. Słuchajcie. Siódemki.
Siódemki niestety w tej tutaj zdrapce nie ma, chociaż te wygrane na początku były fajne, ale co z tego, jak nie mamy siódemki. Także pierwsza zdrapka odpada. Bierzemy sobie drugą. Nie będziemy sprawdzać, jakie są wygrane, tylko sprawdźmy, czy w ogóle mamy jakąś siódemeczkę. I z tego pola gry zdrapuję, żeby znaleźć w ogóle siódemeczkę. Póki co, no sami widzicie, że tej siódemki nie ma. Nawet czarnej. Słuchajcie, nawet czarnej siódemeczki nie ma, nie marząc o czerwonej. Także żadnej wygranej, nawet marnych 2 zł czy 10. Nic tutaj nie ma. I tu jest teraz trzecia zdrapeczka. Trzecia zdrapka, która jak na razie wcale nie jest szczęśliwa i ta siódemka dzisiaj niestety dla nas szczęśliwa nie jest. Różowe, diamentowe 7. Trzy zdrapki nie okazały się szczęśliwe dla mnie, ale faktycznie wyglądają pięknie. Może zrobię coś ładnego z tego dla córki. Powycinamy gwiazdki, siódemki, coś dorysujemy i zrobimy z tego dobry użytek.